I zaczynamy. Wyskok. Mocno do góry. Robię z tobą. Dawaj. Hop. Piękne nogi, brak celulitu, super kondycja. To wszystko zyskasz dzięki tym ćwiczeniom. Jeszcze chwilkę wytrzymaj. Góra, dół, góra, dół. Jeszcze trochę. Dawaj, napnij brzuch. Wyskok. Pilnuj kolan, jak wstajesz i jak siadasz. Plecy proste. Zostały tylko 4. I 3 do końca. I 2. Jeszcze jeden ostatni. I mamy to. Super. Cały program treningowy Gorące Krzesła na 3 poziomach, podstawowy, średni, zaawansowany, znajdziesz na mojej platformie Trenuj w domu. Do zobaczenia.